A tu są błędy na poziomie no, 47% między innymi. No błędne założenia, ale to są te założenia, to jest to planowanie, panie Janku. Natomiast konkludując, należy poważnie się zastanowić nad tym, jak te budżety mają w przyszłości wyglądać. Bowiem ja obawiam się jednej rzeczy, że jeżeli nie nastąpi naprawdę radykalne cięcie wydatków i jeżeli nie nastąpi inaczej, jeżeli ten czas na Lubartów, który ma być tak naprawdę ratunkiem tutaj na dosyć dużo bolączek, będzie niewypałem, to i panie burmistrzu, ja naprawdę ani razu panu nie przerwałem, a pan ciągle będzie, pan się kiwa, śmieje się. Rozumiem, że pan ma naprawdę na mnie dosyć duże uczulenie. Ja chodzę do alergologa, polecam też. Natomiast nie chciałbym być złym wróżbitą i nie chciałbym, żebyśmy musieli akurat na poziomie aż 10 milionów wydatków deficyt szukać ratunku i zadłużać po raz kolejny miasto, bo sobie tego nie wyobrażam. Dlatego też jako klub Porozumienie dla Lubartowa dzisiaj zagłosujemy za tym budżetem, ale czekamy na kolejny projekt budżetu do końca lutego i będziemy również bacznie przyglądać się wydatkom miasta. Dziękuję.
Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, jak ja bardzo serdecznie dziękuję za te wszystkie uwagi, rady. Taka jest konstrukcja tego gremium, że Państwo radzicie, próbujemy realne rzeczy, które są realne, próbować ująć w naszych działaniach gospodarczych i na pewno w tym, co rozmawiamy przy korekcie tego budżetu, będziemy brać pod uwagę. Niektóre rzeczy nie znalazły się dlatego, że nie widzimy idei kontynuowania tych inwestycji. Ja podam chociażby dwa przykłady. Centrum Kultury, gdzie planujemy 20 milionów złotych wydać, a w tej chwili jest tylko 300 tysięcy na samą dokumentację techniczną, na zapłacenie, bo to już jest zobowiązanie. Skąd przy tym dochodzie w tej chwili, przy takiej konstrukcji budżetu znaleźć 20 tysięcy, żeby kontynuować? Podobnie jest z drogą wschodnią. Droga lubelska, wtedy wydamy, wtedy będzie zobowiązanie gminy, jeśli zostanie zakwalifikowana do finansowania zewnętrznego, właśnie do regionalnego programu operacyjnego. Jeśli nie dostaniemy, ja nie wezmę zobowiązania znowu do pokrycia z własnych wydatków, żeby te wydatki, żeby potem środków szukać na pokrycie wydatków bez zasilenia zewnętrznego. Także bardzo dziękuję za te wszystkie uwagi.
Chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Pan radny, to może na końcu, przepraszam. Natomiast, proszę Państwa, no chciałbym jednak do szacownego kolegi, pana burmistrza, odnieść się, gdyż on twierdzi, że jest to nieodpowiedzialnością. Uchwalanie budżetu w tej chwili jest nieodpowiedzialnością. No, ja chciałbym zapytać, no, kiedy pan radny był odpowiedzialny? Czy wtedy, kiedy podpisywał zarządzenie burmistrza z 15 listopada, podejmując te same liczby po stronie dochodów i wydatków i była to, jak widać, iluzja w realizacji, czy też teraz, kiedy pan radny twierdzi, że nie będzie głosował za tym, co sam w takiej sytuacji ustali. Natomiast, proszę Państwa, odpowiedzialność musi nas cechować, bo na pewno nie jest odpowiedzialnością doprowadzenia do tylu konfliktów, które rodzą skutki finansowe. Ja podam chociażby dwa przypadki. Zajmowanie lokali w sposób bezumowny i narażenie w tej chwili na zapłacenie odsetek, bo ja nie mówię o wysokości czynszu, bo w stosunku do niej można negocjować i sąd pewnie określiłby jakąś kwotę za czas ten zajmowany. Ponad półtora roku były zajmowane lokale bezumownie. I co do wysokości czynszu jesteśmy w stanie się dogadać, ale narażenie budżetu miasta na zapłacenie kilkudziesięciu tysięcy odsetek, co rodzi złamanie dyscypliny finansów publicznych, jest niedopuszczalne. I jeśli uda nam się zawrzeć ugodę w tej kwestii i uchronić budżet miasta przed płaceniem odsetek chociażby, to to jest rzecz, w którą warto iść. Czy odpowiedzialnością było niepłacenie za bonifikaty, za użytkowanie wieczyste przez 10 lat? Chcę Państwu też powiedzieć, zawarta została umowa, gdzie podmiot ma prawo korzystania z bonifikaty. Przez 10 lat nie była bonifikata płacona. 81 tysięcy w tej chwili zaległości przez 10 lat narosło. Narażeni jesteśmy również na zapłacenie odsetek. Czy to jest odpowiedzialnością? Więc chciałbym, proszę Państwa, powiedzieć tak. Zależy mi bardzo na tym, żebyśmy wspólnie podjęli tą odpowiedzialność. Jesteśmy samorządem, jesteśmy radą i ja będę unikał wytykania błędów. Nigdy tego nie robiłem. Tylko nie może być też tak stawiana sprawa, jak w tej chwili właśnie pan radny Zwoliński, mówiąc o nieodpowiedzialności, kiedy przez ileś lat, przynajmniej w 8 obszarach na styku miasto, spółdzielnia mieszkaniowa, w której zamieszkuje 9 tysięcy, około 9 tysięcy naszych mieszkańców, gdzie przynajmniej w 8 obszarach są konflikty, gdzie są duże zobowiązania i kapitałowe, i również odsetkowe.
Zachęcam do wspólnej pracy, wspólnego działania. Natomiast chciałbym podtrzymać to, co prawda pan radny Zwoliński mówił to do pana przewodniczącego Ścisła, ale zadłużenie nie polega na tym, ile się wydało. Zadłużenie polega na tym, ile musimy oddać. I pan radny Zwoliński mówi o 18 milionach. Myśmy do końca roku 18 milionów wydali. Tylko że jeśli policzymy odsetki do spłacenia, a są zawarte umowy i kapitał dodać odsetki do zapłacenia, to jest 22 miliony złotych.
Proszę, proszę nie przerywać.
Więc zadłużenie, proszę Państwa, na 31 grudnia to nie jest kwota dosłowna, bo umowy kredytowe są powiązane z WIBOR-em, więc to jest taka stawka ruchoma, ale około 4 milionów złotych odsetek przynależnych jest i to jest zadłużenie. Podobnie jak chciałbym sprostować no nieprawdziwe liczby podawane, że w listopadzie i w grudniu spadła natychmiast wpływy z podatku dochodowego od osób fizycznych, bo one były wyjątkowo dobre. W listopadzie, proszę Państwa, dochód z podatku PIT wynosił 1 213 000, czyli jeśli popatrzymy na realizację przez 12 miesięcy 10 milionów 400 tysięcy złotych, to 1 200 000 to jest więcej niż średnia. Podobnie było w grudniu, gdzie dochód z PIT-u był 10 032 000 złotych. Więc to nie jest tak, że... Proszę? Nie. Nie. No nie, to jest więcej niż średnia, więc tutaj można było przewidzieć.
Więc proszę Państwa,
Natomiast, proszę Państwa, chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Też nie ma pana radnego Wróblewskiego. Projekt budżetu, bo to jakoś jest tak przekazywane naszym mieszkańcom. Jest pan radny. Projekt budżetu był dostępny dla mieszkańców naszego miasta już od listopada. Więc proszę też nie wykorzystywać, bo to jest takie trochę, tak jak śledzę w mediach, takie napuszczanie trochę mieszkańców, że my tutaj coś ukrywamy, natomiast od miesięcy utajniamy, a w 2 dni puszczamy projekt budżetu. Od listopada projekt budżetu był w BIP-ie i to, co Państwo żeście przy uchwalaniu procedury trybowej, że tak to powrócimy do tego tematu, czyli uchwalania, przygotowania projektu budżetu, gdzie ta poprawka została nieuwzględniona Państwa, żeby zamieszczać w BIP-ie, bo w BIP-ie jest zamieszczane. Projekt budżetu jest przyjęty tylko i wyłącznie raz zarządzeniem burmistrza miasta, każdego roku tak będzie i każdego roku zarządzenie z projektem budżetu będzie publikowane w BIP-ie. Więc nie ma co drzeć szat o coś, co jest pewnikiem, że nie publikujemy. I projekt uchwały Z autopoprawką, skorygowany, też został zamieszczony na stronach Urzędu Miasta i też był dostępny, więc chciałbym zachęcić Państwa do wspólnego budowania naszego wizerunku, do wspólnej pracy dla naszych mieszkańców. Jestem przekonany, że nam się to uda. Udźwigniemy ten ciężar, który jest przed nami w tych trudnych czasach, również zewnętrznych. I również jeszcze raz zwracam się do Wysokiej Rady o uchwalenie tego budżetu w przedstawionym brzmieniu. Dziękuję bardzo.
No nie, no to jest sprostowanie oczywiście.
Proszę Państwa, więc będzie czas na sprostowania.
Ale przepraszam bardzo, pan burmistrz powiedział o tym, że nie było, a ja chcę po prostu to sprostować.
Panie, proszę Państwa, czy uchwała budżetowa jest Państwu znana?
Nie dyskusja.
Czy ją odczytać teraz czy przed głosowaniem, czy
Czy mogę dokończyć w ostatniej kwestii? Bardzo pana proszę, panie przewodniczący.
w jakiej sprawie?
W sprawie wypowiedzi pana burmistrza odnośnie zarzutów, które wystosowała niby Platforma wobec pana burmistrza i służb mundurowych.
Proszę Państwa, więc jeżeli chodzi o przeczytanie uchwały budżetowej, czy radni sobie życzą, żeby odczytać tą uchwałę budżetową? Czy głosujemy bez odczytania, bo ona jest znana, była czytana.
Lepiej bez dyskusji. Przyjąć uchwałę bez dyskusji.
Panie burmistrzu, są media, poszła informacja w świat nieprawdziwa. Przepraszam, nieprawdziwa, która
Proszę o spokój. Proszę Państwa, dziwne zwyczaje tutaj zaczynają panować. Pan radny Zwoliński tutaj zabiera głos. Radny, pan burmistrz siedzi cicho, nic nie mówi, nie komentuje nawet. Stara się zachować godnie. Pan radny Zwoliński ciągle komentuje, nie tylko pana burmistrza, ale innych radnych. No proszę, proszę.
Proszę o cytat. Proszę o cytat, panie przewodniczący.
Jest pan pierwszy raz na sesji tej kadencji od początku, mam nadzieję, że do końca i pan się zachowuje niewłaściwie. Nie będzie pan tutaj, nie jest pan do końca, znaczy zwolnił się pan z pierwszej sesji, z drugiej.
Proszę pana, jestem na drugiej sesji, a nie na pierwszej. Tak, i dzisiaj się też zwolnię, bo jestem chory.
No
Ale proszę o cytat z komentarzy, jeśli komentuję bez przerwy. Bo to też do mediów pan mówi.
więc wszyscy słysząc, siedzi pan i pan komentuje jak Zagłoba w karczmie.
No nie, nie, no i to proszę o cytat, jeden komentarz. No.
Proszę Państwa, więc
A pan nudzi, panie przewodniczący.
ja nudzę?
Tak.
No więc to już ocenią radni, niech pan nie prowokuje. Zamykam dyskusję. Proszę Państwa, poddaję projekt uchwały budżetowej pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały budżetowej, proszę o podniesienie ręki do góry.
Wygłosuj, zapomnij. Twój budżet już teraz.
Stwierdzam, że głosowało 12 radnych za przyjęciem uchwały budżetowej. Kto jest przeciw uchwale budżetowej? Jeden radny głosował przeciw. Kto się wstrzymał od głosu? Stwierdzam, że wstrzymało się od głosu 5 radnych.
Przed końcem sesji radni głosowali jeszcze nad dwiema uchwałami. Jedna z nich dotyczy korekty w lokalnym planie rewitalizacji.
Szanowni Państwo, aktualny i opracowany zgodnie z wytycznymi obowiązującymi lokalny program rewitalizacji jest podstawą do ubiegania się o dofinansowanie projektów z dziedziny rewitalizacji i z dziedziny mieszkalnictwa z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Wytyczne do opracowania tych programów rewitalizacji na przestrzeni od 2004 roku zmieniały się kilkakrotnie i w związku z tym lokalny plan rewitalizacji dla miasta Lubartowa przyjęty uchwałą w 2006 roku również kilkakrotnie musiał ulegać zmianie. W trakcie ostatniej zmiany uchwalonej 25 października 2010 roku do jednej z tabel wkradły się omyłki pisarskie, które zostały dostrzeżone i ponieważ w tej chwili trwa ocena formalna wniosków złożonych do Urzędu Marszałkowskiego, niezbędne jest skorygowanie tej uchwały i wszystkie zmiany, które są konieczne, zostały wyszczególnione w projekcie tej uchwały.